Dzień dobry, witamy serdecznie w transmisji w ramach przygotowań do 16. Półmaratonu Warszawskiego. W studiu jest z Państwem Jakub Karasek, redakcja magazyn bieganie.pl.
Marcin Nagórek.
Jeżeli chodzi o plany treningowe do 16. Półmaratonu Warszawskiego, ja jako ich autor nie roszczę sobie prawa do tego, że nie wolno ich zmieniać. Starałem się je przygotować tak, żeby dawały pewną dowolność czy pewne możliwości modyfikacji i właśnie na ten temat porozmawiamy dzisiaj, czyli o tym, jak modyfikować plany treningowe.
Tak, ale zacznijmy może od tego, że oczywiście ideałem jest niemodyfikowanie planów treningowych, czyli ideałem przygotowania jest wykonanie ich dokładnie tak, jak zaplanował twórca, z tego względu, że jest to jakaś pewna zwarta myśl treningowa, prawda? Obejmuje przygotowanie motoryczne, wytrzymałościowe, stopniowanie obciążeń od dnia pierwszego do ostatniego, więc ideał przygotowania to zrobić wszystko. Natomiast praktyka treningowa niestety jest taka, że zwykle nie da się zrobić wszystkiego, bo wypadają nam różne życiowe trudności, choroby, przerwy, kontuzje, płaczące, chore dzieci i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ja też w swojej treningowej historii czy w współpracy z podopiecznymi zawsze powtarzam, że najgorszy plan treningowy to ten wykonany w 100%, dlatego że to, co jest zbyt idealne, <laughs> nie ma prawa bytu w świecie, w jakim żyjemy, ale to oczywiście tak trochę pół żartem. Natomiast, no tak, Marcin powiedział to, że plan, który został dla Was przygotowany, czy plany, które zostały przygotowane, one mają pewien zamysł, który za nimi stoi. Ale cóż, modyfikacje są jak najbardziej dozwolone i mogą one iść w dwóch kierunkach. Możemy mówić o tym, jak rozszerzać plan, czyli na przykład dodawać treningi, ale też możemy mówić, jeżeli już musimy z któregoś zrezygnować, no to z którego zrezygnować byłoby nam najłatwiej, albo który przyniesie najmniejszą szkodę dla całych przygotowań.
Że nie doceniasz trochę inwencji, bo tak naprawdę ludzie mają bardzo różne zmiany i na przykład niektórzy mogą wpaść na pomysł, że skoro mam dzisiaj 30 spokojnie, to pobiegam 30 mocno, prawda?
No tak. <laughs> Zamienimy dni.
Takich zmian zdecydowanie nie polecamy, bo można powiedzieć, że najważniejszą cechą planu, czy takim szkieletem jest rozkład tych dni treningowych, czyli kiedy jest mocniej, kiedy jest słabiej. Więc absolutnie nie ma sensu zamienianie dnia mocnego na dzień słaby i odwrotnie, przekładanie tego na własną rękę, tego nie polecamy.
Tak, jeżeli chodzi o ten szkielet jakiś planu, który został przygotowany, to Fajnie by było, <laughs> gdyby były one realizowane zgodnie z tą ideą. Czyli na przykład dlatego w planach treningowych znajdziecie biegi najdłuższe, które wymagają najwięcej czasu. Najczęściej one przypadają w weekend, bo zakładam, że większość osób, które trenują, ma jednak wtedy najwięcej czasu. Ale jeżeli jest tak, że na przykład w weekendy pracujecie i nie macie po prostu możliwości biegania w weekend, polecam tak starać się przesunąć cały plan, żeby dni treningowe, które są w planie, wypadały w takiej kolejności, w jakiej są zaproponowane, tylko po prostu w inne dni tygodnia. I to jest taki jeden z podstawowych sposobów, w jaki można byłoby łatwo ten plan zmodyfikować.
Tak. Czyli zachować układ, prawda, ale przesunąć go sobie w kalendarzu, w stosunku do dni w tygodniu, czyli komuś niedziela będzie wypadała na przykład w środę.
Tutaj istotna sprawa jest tylko taka, żeby postarać się, powiedzmy, na ostatnie 2 tygodnie tego planu raczej zachować taką strukturę, jaka została przygotowana, zaproponowana, ze względu na to, że te 2 tygodnie mają charakter o tyle istotny, że tam już trening jest po to, żeby podtrzymać to, co wypracowaliśmy w czasie poprzedzającym przez te 10 tygodni wcześniejszych, dlatego że w ostatnich 2 tygodniach przed startem już nie budujemy formy, to jest czas na to, żeby tylko ruszać się, pozostać aktywnym, no i po prostu wypocząć do startu. Bo zawsze powtarzamy, że na linii startu lepiej stanąć lekko niedotrenowanym niż przemęczonym. Jeżeli chodzi jeszcze o modyfikację planu na przykład 3-dniowego, co możemy tutaj zrobić? Dodać więcej treningów.
Możemy dodać więcej treningów, czyli można okazyjnie wmieszać sobie bieganie 3 i 4 razy tygodniowo. Teoretycznie w grę wchodzą też lekkie modyfikacje polegające na lekkim wydłużeniu czy skróceniu rozbiegań, prawda? Jeżeli Kuba napisał 50 minut biegania, no to jeżeli danego dnia akurat wyjdzie 48, to nie będzie to grzech. Tak samo 52 minuty raczej też nie będą grzechem, prawda?
Tak, to oczywiście pamiętajmy, że wszystkie liczby, jak to, że tak powiem, nasze umysły są przyzwyczajone, są okrągłe w tym planie, ale to nie oznacza, że jest to warunek jedyny, czy jedyne słuszne podejście do realizacji tego, co zaproponowaliśmy. Mamy tutaj możliwość po prostu dostosowania do warunków, w jakie biegamy. Jeżeli macie po prostu swoją pętlę, na której trenujecie na co dzień, no to biegajmy na tej pętli tak, jak nam w danym momencie wychodzi.
Tak, dodatkowo przy trzech treningach w planie zwykle nie ma problemu z przesunięciem tego środkowego treningu, prawda? Czyli czy on będzie we wtorek, czy środę konkretnie, to już ma trochę pomniejsze znaczenie. No ważne, żeby nie kumulować mocnych treningów blisko siebie i raczej zachowywać te odstępy, które Kuba zaplanował w planach, czyli żeby tych dni wolnych na przykład przed dłuższym rozbieganiem było tyle samo, co pierwotnie.
Tak, 1-2 dni wolne, w zależności od tego, o którym planie mówimy. Ewentualnie dzień wolny, lekkie rozbieganie i to dłuższe rozbieganie. Natomiast no, starajmy się unikać sytuacji takiej, że zrobimy trening poniedziałek, wtorek, środa, a potem od czwartku do niedzieli laba, no bo to <laughs> nie do końca.
Albo w poniedziałek wszystkie trzy i cały tydzień wolny.
<laughs> Nie, to tak nie działa w przypadku biegania. Tego starajmy się zdecydowanie unikać. W przypadku planu czterodniowego, jeżeli chcielibyśmy go rozszerzyć o kolejny dzień treningowy, to też jak najbardziej jest taka możliwość, ale podstawowa zasada, żeby nie przedobrzyć, byłaby taka, żeby raczej po prostu jeszcze dodatkowego dnia dodać sobie 30 minut spokojnego biegu i zachęcałbym, żeby zrobić to albo w poniedziałek, czyli dzień po długim biegu, albo w środę, czyli pomiędzy tymi dwoma treningami poniedziałkowym, wtorkowym i czwartkowym, które są w pierwotnej wersji planu, tak żeby ten piątek, który następuje przed dłuższym biegiem, był wolny, żebyśmy na ten długi bieg, który nas czeka według pierwotnego planu w niedzielę, mieli po prostu trochę więcej sił.
Czyli podsumowując, ideałem jest niezmienianie, a jeżeli zmieniamy, to staramy się zachować ducha tego planu, staramy się zrozumieć, o co w nim chodzi, jaka jest jego myśl przewodnia i zmieniamy w tym kierunku.
Tak, no i oczywiście dodatkowy element modyfikujący, jaki możemy tutaj wprowadzić, to treningi uzupełniające, czyli czy rozciąganie, czy jakaś joga, czy trening siłowy, pływanie. Je również możemy dodać do planów treningowych i tu polecamy, aby stosować się do zasady, że takie dodatkowe elementy, z wyjątkiem rozciągania, stosujemy raczej w dni, które w pierwotnym planie określone są jako wolne. Natomiast rozciąganie oczywiście możemy sobie zaaplikować w zasadzie każdego dowolnego dnia, bo zwłaszcza w przypadku osób początkujących, zwłaszcza w przypadku osób, które wykonują pracę siedzącą, no niestety to rozciąganie jest istotnym elementem, <laughs> nawet jeśli go nie lubimy.
Tak, i dodajmy też, że na magazyn bieganie.pl znajdziecie również przykłady treningów uzupełniających, siłowych, sprawnościowych, rozciągających. Jak pogrzebiecie w zakładce trening, to zobaczycie, że jest pełne bogactwo. Różne rodzaje treningów pokazują eksperci, trenerzy siłowi, gimnastyczni.
Tak, znajdziecie je również na YouTubie. Jeżeli chcecie zobaczyć materiały wideo, zachęcamy na nasz kanał YouTube'owy magazynu Bieganie, gdzie również takie filmiki z tym pokazujące, jak wykonać poszczególne ćwiczenia prawidłowo możecie znaleźć.
I cóż, jeśli chodzi jeszcze o samą modyfikację planów, myślę, że o jednej rzeczy jeszcze warto wspomnieć, czyli co w przypadku, kiedy musimy zrezygnować z jakiegoś treningu. Bo wiadomo, Marcin wspominał, że różne sytuacje chodzą po ludziach, różne sytuacje się dzieją.
Jak to?
Jeżeli stajemy przed takim wyborem, z którego treningu w danym tygodniu musimy zrezygnować, to co robimy?
No, to chyba trzeba autora planu zapytać. No, najłatwiej oczywiście wyciąć jest zawsze łagodne rozbieganie.
No.
Czasami problemem nie jest skrócenie. Natomiast jest też pytanie, co zrobić, jak wypadnie na przykład cały tydzień na chorobę. Czy kontynuować ten plan od następnego tygodnia, czy po prostu wrócić ten tydzień wcześniej.
Znaczy ja, ponieważ plan jest w zasadzie tylko 12-tygodniowy, jeżeli nam się zdarzy, że cały tydzień nam wypadnie, sugerowałbym ocenić własne samopoczucie i jeżeli na przykład czujemy, że ta choroba była taka, no troszkę nas zmęczyła, o tak powiedzmy, to pierwszy jeden czy dwa treningi w danym tygodniu wykonajmy z tego tygodnia, na którym się zatrzymaliśmy, a później starajmy się jakby przejść już płynnie do tego kolejnego tygodnia.
Płynnie przejść do kolejnego. Mhm.
Natomiast jeżeli to są tylko pojedyncze dni, to tak jak Marcin powiedział, staramy się zrezygnować z biegów takich najmniej eksploatujących, najspokojniejszych. W przypadku planu czterodniowego łatwo tutaj wskazać, że jest to po prostu sobota, gdzie mamy zwykłe, spokojne samorozbieganie bez żadnych dodatkowych elementów. W przypadku planu trzydniowego, no to ponieważ szykujemy się do półmaratonu, zachęcałbym, żeby nie rezygnować z tego, co proponuję w niedzielę, bo no ten środek treningowy, takie spokojne, dłuższe wybieganie ma nas stopniowo przygotować do tego, żebyśmy byli w stanie pokonać 21 km.
Tak, myślę, że to blok trzeci został na razie wyczerpany. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, czy do ekspertów z Maratonu Warszawskiego, czy do magazynu Bieganie, czy pod naszym live'em.
Tak, zachęcamy do zadawania pytań na grupie Trenuję do 16 Półmaratonu Warszawskiego. Dołączajcie tam, dlatego że tam znajdziecie też wiele cennych informacji, których nie zawsze jesteśmy w stanie przekazać podczas krótkiego live'u, czy nawet na naszym portalu. Jest tam wiele naprawdę motywujących, ciekawych wpisów. Myślę, że grupa też pokazuje, że wspólnie przygotowuje się do tego naszego jednego celu raźniej. I cóż, zapraszamy też na kolejne nasze transmisje w kolejnych tygodniach w ramach akcji przygotowawczej treningowej do 16 Półmaratonu Warszawskiego.
Tak, jeżeli będziecie śledzili social media Maratonu Warszawskiego, będziemy tam ogłaszać.
Magazynu Bieganie oczywiście również.
Tak, więc koniecznie widzimy się już wkrótce, a mówili dla Was oraz Marcin Nagórek.
Jakub Karasek, magazyn bieganie.pl. Dziękujemy.
Dziękujemy.